Got that money. Voodoo. Yeah.
Yo! Siemaneczko, jak można zarobić te punkty tutaj w Los Santos Custom, ten, w tym, tym nowym D L C? Tutaj w środku mamy taką panię, co sprzedaje właśnie ubranka. Jesteśmy na sesji dla zaproszonych, znajomy z nami jest na sesji, jest w swoim apartamencie. On wchodzi tutaj na zajęcia, w telefon, golf, czy tam rzutki i z, z znajomym w sesji. Odpala to po szesnastu sekundach mniej więcej. U nas na mapie się pojawi, że znajomy odpalił szybkie, szybką akcję. Miejcie też opcję i dobieranie graczy na zamknięte. Na Xbox S K L S yy, nagrał odcinek, tam link w komentarzu przypięty. Dobra, widzimy, znajomy już odpalił szybką akcję, teraz nas zaprasza do mieszkania. My idziemy tutaj. Mamy D-pad w prawo opcję w lewym górnym rogu. Odpalamy te zaproszenie i stoimy tak tutaj w telefonie. Stoimy przed tym regałem z ubraniami i idziemy na profil znajomego. Scholes, bo tak jak mówiłem, nagrał chyba na Xboxie, tam pokazane jest, jak to się robi. Link w przypiętym komentarzu. Dołączamy. Wchodzimy na grę, gdzie tam granie. Jak wciskamy dołącz, to spamujemy X czy A. Spam, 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 spam. Wszystko spamujemy, spamujemy, spamujemy. Jest efekt taki, może być troszkę inny i tutaj w tym momencie teraz spamujemy strzałkę w prawo. Twój efekt wracania na mapę może być inny niż ten, ale jak już słyszysz, że wracamy, to spamujemy szybko na strzałkę w prawo. I teraz jesteśmy właśnie w menu, y, ubraniach, ale to są normalne ubrania, co w każdym sklepie można kupić, więc się tak zgliczowało, że y, ubrania właśnie z tego D L C tutaj teraz nie widzisz. Każde ubrania, co kupisz, y, dostajesz te punkty tam y, reputacji i tam pięć tysięcy ten G T A dolarów, tak jak widać. Więc polecam nakup-, kupywać te najtańsze, to wtedy jeszcze więcej się na tym zarobi. I po co ci te punkty, żeby odblokować na przykład te nowe felgi torowe, jakieś tam oznaczenia, które masz zablokowane. I dlatego mówię, te felgi, jak chcesz je wszystkie odblokować, to musisz minimum mieć level sto.
Więc na to jest ten glitch, a czy ban za to będzie? Chyba nie, bo to ta reputacja nie jest prawdziwa reputacja twoja w G T A, nie, więc myślę, że za to nie będzie, więc dobra, przyspieszę tutaj ekran. To było na tyle, trzymajcie się, do następnego. Yo!
In my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share. This is what we're waiting for. And